Cześć! Dzisiaj zgodnie z zapowiedzią z poprzedniego odcinka zademonstrujemy Wam, e, sylwetkę serii T, e, chińskiego producenta L dwa. Jest to grupa osprzętowa, akurat w tym wypadku jest to przerzutka razem z manetką, e, która obsługuje jedenaście biegów, podobnie jak ltwooax prezentowane w poprzednim odcinku. E, jest to już, e, przerzutka udoskonalona o tak zwane sprzęgło, czyli będziemy tutaj mieli styczność z mechanicznym napinaniem. Co ciekawe, e, z napinaczem mechanicznym, e, w pełni regulowanym. E, postaramy się pokazać, e, zaprezentować sylwetkę samej przerzutki. Niestety nie było okazji do przetestowania tytułem tego, że w naszym życiu ostatnio wiele się dzieje i przygotowujemy cały czas plan na pracownię na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Niemniej jednak, e, zobaczycie, jak wygląda L dwa, e, w tym wypadku L dwa T dziewięć od kuchni. E, zaprezentujemy też, e, jak wygląda regulacja sprzęgła. Zapraszam.
L dwa T dziewięć zaprezentowano w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku jako bezpośrednią, wschodzącą konkurencję popularnych grup rynkowych posiadających system sprzęgła. Wizualnie swoją surowością T dziewięć przypomina dawne konstrukcje SRAMa, a technicznością SHIMANO. Bo to właśnie w SHIMANO użytkownik otrzymał możliwość manipulacji siłą sprzęgła. A skoro sprzęgło, to miło ze strony L dwa, że pojawił się bardzo prosty sposób serwisowej blokady wózka. Manetka T dziewięć to konstrukcja, która w stosunku do swojego poprzednika zyskała nieco krągłości. Solidne wykonanie i dość ciasna praca łopatek to już chyba znak rozpoznawczy manetek L dwa. Akcja dźwigni wrzutu biegu wyższego to aż cztery kliknięcia, co zapewni nam szybką i zdecydowaną reakcję napędu na podjazd. Akcja dźwigni zrzutu na bieg cięższy to odpowiednik shimanowskiego two-way release, a więc każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Manetka T dziewięć wyposażona jest dodatkowo w jakiś bliżej nieokreślony system montażu na dźwigni hamulca. Przypomina on system SRAMa, ale nie zgadzają się tutaj głębokości montażowe, a zatem możemy tu chyba raczej mówić o jakimś autorskim systemie producenta. W wózku T dziewięć znajdziemy dwa różne kółeczka, czternastozębową rolkę Tension i dwunastozębową rolkę Guide. Obie wyposażone oczywiście w zamknięte łożyska kulkowe. To samo rozwiązanie znajdziemy w kółeczkach ltwooax.
Zdecydowanie najciekawsza część przerzutki kryje się pod pokrywą zamocowaną na czterech mikrowkrętach z gniazdem imbusowym półtora milimetra, a zatem odkręcamy. Pod pokrywą znajduje się biały o-ring uszczelniający komorę sprzęgła oraz wierzchnia część z regulatorem napięcia wyposażonym w gniazdo Torx T dwadzieścia. Fabryczne naprężenie sprzęgła wydaje się być już dość mocne, ale bierność nas nudzi, a zatem sprawdzimy, co jeszcze można z tym zrobić.
Ok, jesteśmy już po rozbiórce przerzutki L dwa T dziewięć. Jak widzieliście na poprzednim nagraniu, została usunięta już osłona oraz o-ring, który doszczelnia całą komorę sprzęgła. Mamy na wierzchu śrubę regulacyjną. E, całość zawiesiliśmy na Orbei Rallon z dwa tysiące osiemnastego roku, jest to seria X, służy nam dzisiaj za manekina. E, o tym projekcie również w przyszłości opowiemy, natomiast, e, w tej chwili nie zostało nam już nic innego, jak tylko przyjrzeć się, jak wygląda, jak zbudowane jest sprzęgło w L dwa T dziewięć. Ok, mamy na wierzchu śrubę regulacyjną i ta śruba, e, posłuży nam do napinania, e, całej konstrukcji wózka. Jeżeli chodzi konkretnie o to sprzęgło, e, działa ono w następujący sposób. Jeżeli chcemy zwiększyć tensję samego sprzęgła, możemy zrobić to jeszcze podczas obecności samej jednostki sprzęgła w gnieździe, który się tutaj znajduje. E, natomiast jeżeli chcemy obniżyć tą tensję, no to tutaj wymaga to troszeczkę więcej pracy, ponieważ, e, należy wyjąć całą jednostkę sprzęgła. Nie jest to również jakoś specjalnie trudne, co zaraz zobaczycie, e, bo cała jednostka sprzęgła siedzi prawie że luzem w środku. Tym luzem to może trochę przesadziłem, ale naprawdę bardzo szybko można ją wyciągnąć. Popatrzcie sami. To sprzęgiełko już nam wyszło i wygląda w sposób następujący.
Dlaczego nie mogliśmy regulować tego jeszcze na poziomie samej przerzutki, tak? Dlaczego nie mogliśmy regulować tego, kiedy sprzęgło znajdowało się w gnieździe? Ponieważ cały ten bęben razem z ruchem w lewo, tak? Tak jakbyśmy chcieli je po prostu luzować, tak jak zbudowane są gwinty, no niestety będzie obracał się razem ze wskaźnikiem, co oznacza, że po prostu tego nie zrobimy. On będzie się luźno obracał, to jest efekt zamierzony, jest to dokładnie ten sam efekt, który wykonuje przerzutka podczas bujania, czyli w teorii jest to zablokowane po to, żeby sama praca wózka, jeżeli już naprawdę jest gruby hardcore, po prostu nie luzowała tego, tego sprzęgła. Ale co z tym fantem zrobiło L dwa? No i tu jest ciekawa sprawa, ponieważ sam trzpień jest ryglowany na zasadzie kontry gniazdem pięciomilimetrowego imbusa, czyli klasyka serwisowego, który mam właśnie w lewej dłoni. Montujemy to w tym miejscu i od tego momentu możemy już swobodnie regulować swoje sprzęgło, a właściwie jego tensję w dół, czyli wykonujemy ruchy. W tym momencie sprzęgło według znaczników wraca praktycznie do pozycji wyjściowej i uzyskuje tym samym parametry bezsprzęgłowego L dwa A X, co zaraz Wam zresztą zademonstruję. Wsadzamy z powrotem sprzęgło. Sprzęgło chodzi lekko, nie ma tu żadnej filozofii, warto sobie pomóc pracą wózka. W tym momencie jest już osadzone, a sam wózek nie ma żadnego dodatkowego napinania niż sprężyna. Ok, wykonajmy w tej chwili odwrotną operację, czyli wyciągnijmy z powrotem sprzęgło i sprowadźmy je do poziomu najwyższej tensji. Nie będziemy robić tego, tak jak wcześniej wspomniałem, na przerzutce. Zrobimy to, jak Pan Bóg przykazał, w łapkach. I już tutaj czujemy bardzo duży opór. Znaczniki nam się prawie zeszły. Ja nie będę tego dokręcał do samego końca, tytułem tego, że chcielibyśmy jeszcze wraz z małżonką przetestować ten sprzęt dla Was. Będzie on jeździł właśnie w tym ralonie, którego widzieliście. Wkładamy sprzęgło. Sprzęgło już siedzi. No i w tym momencie mamy prawie że beton. Oczywiście aż tak radykalne zmiany w napięciu, w naprężeniu sprzęgła no nie są jakoś tam super wskazane. Natomiast wszystko można tu zrobić. Jeżeli chodzi o siłę e, naprężenia, jest naprawdę, naprawdę zadowalająca. Zdecydowanie dużo łatwiej przełamać w tej pozycji od zera e, przerzutki e, SRAMa czy Shimano. No dobra, może na takie porównanie jest troszeczkę jeszcze za wcześnie, natomiast ciężko powiedzieć, ile popracowałaby przerzutka Shimano przy maksymalnych ustawieniach sprzęgła. No ciężko powiedzieć również, ile popracuje samo T dziewięć, kiedy weźmiemy je na naprawdę duże testy.
Ok, mamy to. Tak mniej więcej wygląda od kuchni przerzutka L dwa T dziewięć. Jest to jeden z przedstawicieli serii T, czyli pierwszych przerzutek marki L dwa z regulowanym sprzęgłem. Mam nadzieję, że ta wiedza pomoże Wam w odkrywaniu nowego sprzętu. Tu w tym przypadku mamy akurat do czynienia ze sprzętem z rynku, który uchodzi za jeden z najtańszych na świecie. Dlatego tak jak zawsze wspominam o tym na sam koniec, że nie jesteśmy tutaj agitatorami, nie namawiamy do zakupów tych produktów. Warto się zastanowić, to Wy świadomie dokonujecie zakupów. Rozbieramy dla Was te produkty, e, sprawdzamy ich techniczność, staramy się w jakikolwiek sposób recenzować, nie namawiając. Na koniec klasycznie zachęcam do subskrybowania naszego kanału. Piszcie, komentujcie, zadawajcie pytania. E, pytania tworzą pewnego rodzaju społeczność, która pomaga nam też, e, kreować w przyszłości content. Na pewno też, e, jak już zresztą widać pod naszymi komentarzami, pod naszymi nagraniami, e, tworzy się bardzo często, e, zażarta dyskusja, która, e, bardzo, bardzo mocno rozwija cały temat, wnosi bardzo dużo techniczności i o to w tym kanale chodzi. Cześć!